Witajcie moi drodzy. Jesteśmy na naszej kolejnej realizacji. Tym razem Wrocław, centrum miasta. Ten, kto z Wrocławia, to będzie wiedział. Ulica Legnicka, jedna z głównych ulic we Wrocławiu i biuro. Biuro, w którym robiliśmy naszą realizację ścianek szklanych akustycznych. Jesteśmy w firmie CARPETO. Firma CARPETO jest to firma e-commerce, ale też firma produkcyjna. Zajmują się produkcją i sprzedażą dywanów. Bardzo fajna i dynamicznie rozwijająca się firma. U nich można na przykład kupić dywany, które są bezpieczne dla psa, antypoślizgowe i które można prać w 30 stopniach. Wiedzieliście o takich dywanach? W dzisiejszym filmie pokażę, jakie klient miał wymagania i czemu mieliśmy sprostać. Oczywiście pokażemy ścianki, jak wyglądają. Mamy tutaj kilka fajnych technicznych zakamarków. Mamy narożną ścianę, mamy ścianę, która się łączy prostopadle, mamy słupek techniczny i 4 pary drzwi w ramach aluminiowych. Słuchajcie, projekt realizowaliśmy we współpracy ze studiem projektowym Cudo. Cudo jest studiem projektowym we Wrocławiu. To już nasz trzeci temat, który razem realizujemy i trzeci biurowy. Kilka słów o tej inwestycji, którą tutaj mamy. Więc lokal był w stanie deweloperskim, a nasz pierwszy kontakt był 18 miesięcy temu, czyli na bardzo wczesnym etapie. Poszła wstępna wycena. O, później minęło kilka miesięcy i wróciliśmy do rozmów. Znowu po kilku miesiącach było zaproszenie na pomiar. Wcześniej były też różne ustalenia, bo pomysł był tutaj na to, żeby zrobić ścianki loftowe, czyli ze szprosami. Ostatecznie, tak jak widać, mamy ścianki całoszklane bez szprosów. A jakie tutaj były założenia techniczne i czego od nas wymagał inwestor? To na pewno tego, żeby drzwi były na pełną wysokość. Ścianki nie są na pełen sufit, dlatego że mamy zrobiony podciąg. I tu mamy ścianki na wysokość około 2300 mm. Super ważna rzecz to to, że pod drzwiami mamy podcięcie wyżej niż standardowo, dlatego że wszędzie są klimatyzacje. I chodzi o to, że tu jest ciągła cyrkulacja powietrza i nie wolno tego zamykać, więc te drzwi no nie są tak super szczelne akustyczne, jak normalnie robimy, dlatego że raz, nie mają progu opadającego, a dwa, no są podcięte, więc ta szczelina pod drzwiami jest dość obszerna. No ale tak po prostu musiało być. Mamy tutaj połączenie narożne. Połączenie narożne ściany, czyli szyba do szyby. Nie mamy tutaj żadnego słupka pionowego. Szyby są ścięte pod kątem 45 stopni, po to, żeby tam ładnie ze sobą spasować.
Kolejna ważna rzecz to miejsce, gdzie będą mogli zamontować włączniki do świateł. I tu mamy taki specjalny słupek techniczny, który też jest z profilu aluminiowego. On ma szerokość 150 mm, po to właśnie, żeby można było zamontować tutaj ten włącznik i kontakt. Tu górą są puszczone kable i one sobie tutaj lecą w tym słupku. Mamy bardzo ciekawy kolor, to jest RAL 1013 w macie, czyli taka kość słoniowa, coś takiego. Taki kremowy, po męsku mówiąc, kremowy kolor. Bo mężczyźni znają tylko trzy kolory, nie wiem, czy wiecie. Ładny, brzydki i tak jest. Mamy tutaj lakierowane klamki, też w kolor profili i lakierowane okucia. Mamy trzy zawiasy rolkowe, widoczne. Kolejną ważną rzeczą tutaj w tym biurze było połączenie prostopadłe ścianek. I tu mamy właśnie w tym miejscu. Tu mamy jedną ściankę oddzielającą tamto biuro i drugą ściankę. Można by to było zrobić, gdyby nie tamte drzwi, które tam są, szyba do szyby, ale z racji tego, że są drzwi z boku, więc i jeszcze zawiasy po tamtej stronie, to musieliśmy tutaj wstawić słupek aluminiowy o przekroju on jest chyba 50 na 50. I potem do tego słupka mogliśmy się fajnie dokręcić. Dzięki temu tu jest bardzo stabilnie. Otwierając tamte drzwi, też one nam nie uciekają z pionu. Tu jest też takie ciekawe rozwiązanie. Zapraszam Cię tu. Tu nam wchodzi ścianka w okno. Tu jest takie podwyższenie, więc musieliśmy po prostu wymierzyć dobrze, gdzie się kończy ta wysoka szyba, gdzie się zaczyna ta krótka i mamy wejście w słupek tej witryny. Opowiem Wam ciekawostkę a propos tego połączenia, bo na pierwszych pomiarach, kiedy tutaj przyjechałem i to mierzyłem, to ta ścianka <laughs> wyszła w tym miejscu. I podciąg też był w tym miejscu. O, nawet widać ślad po tym podciągu. Po prostu coś tam się rozjechało w planach i wykonawca po prostu zrobił w tym miejscu podciąg, więc tu już było kombinowanie, co zrobić, jak zrobić, co zaślepić to okno, no tak nie za bardzo, bo okno byłoby nieotwieralne. Czym potem tu wypełnić jakąś blendą stalową, też nie za bardzo. No i wspólnie z projektantami stwierdziliśmy, oni bardziej stwierdzili, że przesuwają cały podciąg. Podciąg został przesunięty o 20 cm. Dzięki temu wyszliśmy w tym słupku i mogliśmy się zamontować, <laughs> ale też, żeby było jeszcze śmieszniej, mamy tu taki odcinek, nie wiem, z 30 cm.
I ten odcinek, który tutaj mamy, to na tym odcinku no szyba nam ucieka o jakieś centymetr. Centymetr z poziomu, więc szyba też musiała być wycięta w trapez, bo po prostu komuś tam te poziomy się nie za bardzo zgrały. No ale daliśmy sobie z tym radę i wszystko ładnie, pięknie wygląda. Połączenia tych szyb mamy za pomocą bezbarwnej uszczelki. Także to połączenie jest szczelne, tędy sobie dźwięki nie przechodzą. Idziemy teraz do drugiego biura. Tak, tu mamy właśnie te drzwi z tym słupkiem. Dzięki temu, że on tu jest, o, to te drzwi nie uciekają nam z pionu, nie otwierają się, nie zamykają się same. Wszędzie mamy za drzwiami dane odbojniki. O, tu mamy taką newralgiczną sytuację, gdzie klamka jest bardzo blisko szyby. No ale odbojniki, wiadomo, robią swoją robotę. Więc mamy tutaj taką dużą, narożną ścianę. Jeszcze tutaj mamy podział na pół. No prawie na pół, to biuro jest trochę większe. Tu mamy jeszcze taki mniejszy pokój i trochę większy. Użyliśmy tutaj szkła laminowanego VSG 661 po to, żeby jakąś tą izolację akustyczną zachować pomimo tych podcięć pod drzwiami, więc naturalnie, normalnie takie szkło powinno izolować na poziomie 36 dB. Tu wiadomo będzie trochę mniej. Spróbujemy sobie zrobić też test akustyki. No dzisiaj niestety telefonem, bo nie mam ze sobą mojego magicznego urządzenia, ale zobaczymy, jak aplikacja do mierzenia akustyki nam to pokaże. System jednoszybowy. W drzwiach mamy szkło 551, które powinno izolować na poziomie 34 dB. Nie mamy progu opadającego i mamy podcięcie, więc nie będzie aż takiej dobrej izolacji. Ale mimo wszystko wiem z opinii tutaj inwestorów, że i tak tutaj się fajnie i komfortowo pracuje, także ścianki spełniają swoje zadanie. Teraz nagramy sobie test akustyki. Włączymy sobie dźwięk z telefonu. No i zobaczymy, na jakim poziomie nam tutaj te ścianki wygłuszają. Dobra.
Ciężko nam tu uzyskać taką pełną ciszę, bo jesteśmy w trakcie pracy biura, więc cały czas nam tutaj skacze, ale o jakieś 15 decybeli to ewidentnie mamy ciszej. Zresztą na sam dźwięk. Chodź, chodź bliżej z kamerą. No, zróbmy sobie jeszcze tak. No. Tak to wygląda. To tyle. To było właśnie kolejne biuro w naszej realizacji. Dzięki inwestorom za zaufanie, dzięki firmie CARPETO za zaufanie, dzięki firmie Cudo za to, że cały czas chcą z nami realizować różne projekty biurowe. A jak kogoś zainteresował ten odcinek, to niech polajkuje, podobno to ważne. No i zapraszam do oglądania kolejnych ciekawych odcinków, mam nadzieję, z kolejnych naszych realizacji. Pozdrawiam.